Cześć, z tej strony Ola i witam Was w siódmym odcinku z M S P. I bardzo Was przepraszam za tą długą przerwę, od kiedy mnie nie było. Nie wiem, ile mnie nie było, ale okej. Ktoś tu do mnie pisze. Więc tak, e, też w innej sytuacji. I właśnie tak, wyszłam sobie normalnie, wyszłam sobie normalnie na M S P. Patrzę, ktoś mnie zaprosił do znajomych. Patrzę, a tu darmowe ruchanie. Darmowe ruchanie jeden, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, co to jest, ale, ale po prostu, nie wiem, dobra. Przyjmiemy, zobaczymy, co będzie do nas pisał. Okej. Nie wiem, co to jest, ale zobaczymy, co to będzie do mnie pisać. Raz sobie go spiszę. Może to on. Proszę, żeby to on popisze z nim. Myślę, że jest jakiś pojebany. Nie no, to ty. Dobra. Darmo, darmo. Wy. Y. Dobra. Nie wiem. Proszę tak do mnie nie pisać. No właśnie. Jak tak będziecie do mnie pisać, aha, i co grasz i co robisz, to blokuję. Dobra. To jest jakiś zbok. Nie wiem, co to jest. Nawet nie wiem, nie pisałam. I w ogóle nie wiem, ale dzisiaj chciałam wam chciałam z wami coś zagrać, więc weźmiemy sobie w arkadę. I tutaj chciałam sobie z wami w to zagrać. W taką to, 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 to. No. Okej. Musimy jakoś tak ubrać tę kobietę. Boże święty, to to jest fioletowe, ma włosy. Pip. Okej, no to ubieramy. Mhm. Nie da się tych butów wziąć. Jezus Maria. No mam, mam mieć fioletowe. O kurde, ale...
Te buty wyglądają jakieś kor, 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 ko, kokardy. O, mam fioletowe nareszcie. Kurde, nareszcie mam fioletowe, Jezus Maria. Dobra. Takie coś. Jakieś, jakieś fioletowe włosy. Jakiś czepek na głowę już. No nie. No. Okej, niech będzie tak. Dobra, nie wiem, gdzie się więcej klika, ale okej, niech będzie. Halo, halo? <laughs> Halo, halo. <laughs> Nie no. Inne weźmiemy. No. What? Co to jest? To, to what is this? Dobra. No ładuj się. Pip. Dobra, bardzo fajnie gra się nie chce nam załadować. Gra jest dla mnie... O, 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 start. Mm, a o co tu chodzi? Next. A, ja już... Ja już kumam, o co tu chodzi. No i co dalej? Halo? Dalej. Dobra. Nie wiem, co dalej. Boże, jakie to jest beznadziejne. Nie gram w to. Boże święty, kto by w takie gówno chciał grać? Boże święty. Pip. Okej, pozdrawiam. Kwiatkowa tysiąc jeden. Kwiatkowa, tak? Napisała hajdy. Dobra. Dobrze, kochani, ja już będę kończyła ten odcinek, więc pożegnajcie się, pa pa, do widzenia. No, więc pa pa.
I wear your winter coat, the world to us the uncompared. The moment waking up.